Jedna z największych i najbardziej kosztownych inwestycji w gminie Bogatynia już zakończona. To wymiana oświetlenia starego, sodowego na nowe, ekologiczne i ekonomiczne. Inwestycja kosztowała blisko 10 milionów złotych i możliwa była dzięki unijnemu wsparciu.
Najdroższa i najbardziej absorbująca i czas, i nasze siły, ponieważ dotyczy całego terenu miasta i gminy Bogatynia, czyli wymiana oświetlenia ze starego sodowego na nowoczesne LEDowe. Z jednej strony to działanie poprawiające ekonomicznie budżet gminy, czyli oszczędności. Wiemy, że prąd jest coraz droższy i wymiana lamp sodowych na LEDowe pozwoli nam zaoszczędzić. Może nie będą to duże oszczędności takie realne, ale na pewno nie będziemy płacić więcej za prąd, czyli tak jak było planowane, około 70% oszczędności między lampą sodową a nowoczesną lampą LEDową jest. I kolejny element, czyli wpisujemy się również w postępującą i nieuniknioną transformację energetyczną. Oczywiście chcemy, żeby ona była sprawiedliwa i rozłożona w czasie. Dlatego też te kroki, które możemy podejmować, już podejmujemy i wymiana lamp sodowych, czyli bardzo energochłonnych, bardzo nieekologicznych, zamieniamy na LEDowe, to również wpisujemy się w tą politykę klimatyczną. No i dzięki temu mamy wszystkie lampy wymienione, a z drugiej strony mamy i oszczędności i wpisujemy się właśnie w te działania ekologiczne. Również został zamontowany system sterowania, tak by jeszcze właśnie tutaj to natężenie światła regulować, włączanie tego światła o odpowiednich porach, tak by jak najwięcej zaoszczędzić tej energii. Jesteśmy już na ukończeniu tego zadania, więc będziemy rozliczać i już takie problemy jak nieświecące lampy, migające lampy już nie powinny się pojawiać. Teraz doszykowujemy, by każdy element sprawdzić, odebrać i już, żeby dobrze funkcjonował.
W ramach inwestycji wymieniono 3200 opraw i około 1,5 kilometra linii napowietrznej. Zamontowano także około 500 nowych słupów. Unia Europejska dofinansowała ten projekt w 70%.
Całość zadania to ponad 9,5 miliona złotych, taki jest koszt, z czego około 6,5 miliona złotych to właśnie środki z Unii Europejskiej. Oczywiście do tego musimy dołożyć inne środki, które były chociażby przeznaczane dla MZGK na tak zwane bieżące utrzymanie tego, ale łączyliśmy to właśnie również z wymianą. Dzięki temu wymieniliśmy część okablowania i te prace interwencyjne również były podejmowane. To zadanie inwestycyjne dotyczy całego miasta i gminy Bogatynia, także przestrzeni zabytkowych czy tworzących jakiś klimat, jak chociażby park. Tam również zostało dostosowane odpowiednie oświetlenie. Nie są to zwykłe lampy uliczne, ale takie, które są właśnie wpisują się w klimat tego miejsca, czy nawet mają charakter zabytkowy. Oczywiście są to nowoczesne urządzenia, ale właśnie nadające też taki klimat. Dzisiaj jednak oferta na rynku firm, które produkują takie oświetlenie, jest tak bogata, że można dopasować, dobrać odpowiednie oświetlenie do miejsca. Najważniejsze dla nas są te ulice, chodniki, ale te miejsca właśnie przestrzeni publicznej również jest bardzo istotne i bardzo potrzebne. Ale bardzo się cieszę, że udało się zrealizować to zadanie inwestycyjne. Firma z Zielonej Góry sprawdziła się, mimo wielu trudności był ten kontakt, na bieżąco były rozwiązywane sprawy. Zaangażowanie również Wydziału Inwestycji Urzędu Miasta i Gminy Bogatynia i wielu osób, które były jeszcze zaangażowane w to zadanie, no, doprowadziły do tego, że dzisiaj możemy cieszyć się oświetleniem, a jeżeli są jeszcze jakieś problemy, to na pewno zostaną usunięte i na wiele lat będziemy mieli energooszczędne, ładne oświetlenie na naszych ulicach, chodnikach i w parkach i przestrzeni publicznej.
Inwestycja dotyczy całej gminy i niemal całego istniejącego dotychczas oświetlenia gminnego, które nie było energooszczędne. Dziś zmiana będzie widoczna nie tylko w rachunkach za prąd, ale także w estetyce miasta, bowiem lampy są dostosowane do miejsca. Inne przy ruchliwej ulicy, a inne w zabytkowej części miasta czy w parkach.
Tam, gdzie można było i gdzie wpisywało się jako koszty kwalifikowalne do tego projektu, bo trzeba przyznać, że Unia Europejska daje bardzo ostre wymagania co do kosztów, na które mogą być wykorzystywane środki, więc tam, gdzie było to możliwe, to nasza inwentaryzacja to obejmowało oprócz oświetlenia ulicznego również parki, place, te przestrzenie publiczne, które właśnie należą do miasta i gminy Bogatynia. I to jest bardzo ważne, ponieważ przy okazji inwentaryzacji już działań okazało się, że część oświetlenia, mimo że twierdzą mieszkańcy, że była stawiana przez urząd, nie znajduje się ani na terenach gminnych, a czasem na prywatnych posesjach. Stąd likwidacje tych punktów oświetlenia no, czasem budziły niechęć i niechęć mieszkańców. Natomiast my musimy postępować zgodnie z przepisami, możemy realizować zadania inwestycyjne tylko na terenach, które są własnością gminy Bogatynia. Więc mamy pięknie oświetlone parki, przede wszystkim jest to światło, które idzie na dół, czyli oświetla plac, ulice, chodniki, a nie jest puszczane w przestrzeń nieokreśloną, tak? Czyli oświetlamy niebo. Stąd też likwidujemy zanieczyszczenia światłem również na naszym terenie. Jestem przekonany, że właśnie to zadanie i wymiana na nowoczesne, energooszczędne, nowe oświetlenie spowoduje, że przez wiele lat będziemy mieli mniej interwencji, mniej działań, które również pochłaniały ogromne środki finansowe na naprawę. Mamy jeszcze dużo miejsc do doświetlenia, mamy wiele nowych ulic, które nie zostały objęte tym programem, bo to była wymiana, a nie stawianie nowego oświetlenia, więc wszystko przed nami. Już w tym budżecie 2024 roku będziemy proponować zabezpieczenie środków na wykonanie dokumentacji projektowych kolejnych punktów oświetlenia na terenie miasta i gminy Bogatynia.
Inwestycja jest częścią partnerskiego projektu 6 gmin regionu pod nazwą Modernizacja oświetlenia ulicznego w zachodniej i południowej części województwa dolnośląskiego. Uzyskała dofinansowanie ze środków europejskich w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego na lata 2014-2020. Całkowita wartość inwestycji zrealizowanej w mieście i gminie Bogatynia wynosi 9 560 000 złotych, z czego pozyskane dofinansowanie ze środków RPO wynosi 6 460 000 złotych.